Z czym kojarzy wam się Księga Koheleta? Kiedy byłem w szkole, w liceum, miałem zajęcia z Biblii na języku polskim i tam pojawił się ten motyw marności, motyw vanitas. Marność nad marnościami, wszystko marność. I w tym kontekście poznawaliśmy fragmenciki krótkie Księgi Koheleta, by w nich zobaczyć, jak bardzo wszystko na świecie jest marnością i jak w tym też przy podręczniku koło tekstów z Księgi Koheleta były obrazy z motywem vanitas, z motywem marności, a więc jakieś takie czaszki, jakieś martwe zwierzęta, martwa natura, jakieś takie zgniłe gruszki, które miały właśnie to symbolizować to przesłanie tej, tej księgi. To byłaby bardzo smutna księga. Chciałbym dzisiaj zaprosić was do ponownego odkrycia Księgi Koheleta zupełnie w inny sposób, by w niej zobaczyć prawdę. Ta księga nie powstała po to, by człowieka pogrążyć, by pokazać mu, jak bardzo wszystko na świecie jest takie marne, pełne słabości. Marność to takie słowo, które kojarzy się z, z czymś no byle jakim, czymś, czymś tragicznym, czymś, co zaraz się rozsypie. Marność. Wszystko na świecie jest marnością. No. Biblia nie może nam tego powiedzieć. Biblia nie jest o tym. Biblia mówi o pięknie Boga. Księga Koheleta mówi o tym, że życie zawiera wiele paradoksów, że jest wiele sytuacji skrajnych, jest czas rodzenia i czas umierania, jest czas budowania i czas burzenia, ale to nie znaczy, że to, co, czego doświadczamy, jest marnością. Wręcz przeciwnie, ta księga mówi o, o radości życia, o tym, by życie, by z życia korzystać w tym momencie, w którym jesteś, by człowiek próbował żyć chwilą obecną, nie troszcząc się specjalnie o przyszłość, bo, bo tylko Bóg jest w stanie człowiekowi tę przyszłość zapewnić. Tylko Bóg, który jest Panem świata, Panem czasu, Panem historii, zna sens życia ludzkiego. Więc tak naprawdę w tej księdze zobaczymy, że nie bogactwo, nie kariera, nie jakaś wiedza, nie zdolności, ale właśnie zawierzenie się Bogu staje się fundamentem, na którym możemy budować naprawdę szczęśliwe życie. Zapraszam więc do takiego odcinka specjalnego Jaskini Słowa poświęconego do, do krótkiego wykładu przesłaniu Księgi Koheleta. Zapraszam.
Najpierw poznajmy autora, kim jest Kohelet. Czytamy w pierwszym rozdziale, w pierwszym wersecie, że jest synem Dawida, króla w Jerozolimie. No wiemy, że synem Dawida jest Salomon, więc jakby narrator księgi Koheleta przedstawia siebie właśnie jako Salomona. On mówi o tym, że był królem Izraela w Jerozolimie, jakby pokazuje, że to, to jakby Salomon sam mówi te słowa. Jednak e, słownictwo użyte w księdze, sposób mówienia sugeruje nam, że to raczej tekst, który powstał później, mniej więcej w trzecim, może drugim wieku przed Chrystusem, gdy Izrael był już pod wpływem kultury, filozofii i języka greckiego. Ten tekst powstał oczywiście w języku hebrajskim, powstał w Izraelu, powstał jako pieśń na cześć Boga, ale także jako medytację człowieka nad tym, co przynosi prawdziwie szczęście w życiu, na czym można budować, jaki jest sens ludzkiego życia, jakie zadanie stawia czas, los, Bóg przed człowiekiem. Człowiek powinien przed Bogiem zaakceptować to miejsce, w którym jest i ucieszyć się tym, co przynosi każdy dzień. Więc myślę, że takim dobrym streszczeniem myśli zawartej w księdze Koheleta jest ta grecka y, filozofia carpe diem. Chwytaj dzień, ciesz się chwilą, przyjmuj to, co daje ci życie ze spokojem. Nie szukając jakichś wielkich uniesień czy wielkich przygnębień, przyjmij to, co ma dzień. Carpe diem. Ale tu właśnie mamy pierwszy i chyba najważniejszy klucz tej księgi, to znaczy jej tłumaczenie. Po hebrajsku początek księgi Koheleta brzmi tak. Divrei Kohelet ben Dawid melech Biruszalaim. Słowa Kohelety, syna Dawida króla w Jerozolimie. To po polsku mamy bardzo podobnie, ale już werset drugi w polskim tekście nam budzi wiele kontrowersji. Otóż tekst hebrajski czytamy tak. Havel Havalim Amar Kohelet, Havel Havalim Hakol Havel. Pojawia tutaj się słowo Havel. Po polsku najpierw Hieronim, tłumacząc słow, swoją Biblię, tłumacząc Wulgatę, czyli tekst hebrajski przenosząc na łacinę, oddał to, to hebrajskie Havel przez vanitas, czyli właśnie marność, coś, co jest, jest, a za chwilę nie ma, bo jest tak marne, marność. I po polsku czytamy marność nad marnościami, powiada Kohelet. Marność nad marnościami, wszystko jest marnością.
I ten drugi werset staje się no, inter, już początkiem interpretacji całego przesłania księgi, bo to słowo Hevel pojawia się wiele razy przez całą treść utworu, natomiast to nie jest właściwe tłumaczenie. Marność sugeruje coś naprawdę no, nieprzyjemnego. Nikt z nas nie chce przeżywać czegoś, co jest marnością. Idę do muzeum, oglądam dzieło sztuki i oglądam je przez chwilę, ale ta chwila nie jest marnością. To jest tylko chwila. Zaraz jej nie będzie. To słowo Hevel to na przykład imię brata Kaina. Jest Kain i Abel. Hebrajska wersja imienia Abel pochodzi właśnie od tego słowa Hevel. To słowo dosłownie w tłumaczeniu powinniśmy oddać słowem ulotność, jakiś powiew, coś, co w tym momencie jest, a za chwilę nie ma, jak mgiełka, coś jak, jak taka mrzawka, coś, co się pojawia i znika. Dlatego właśnie Abel ma to imię, bo jest na chwilę, zaraz znika, bo, bo brat go zabija. Coś, co jest ulotne, ale nie marne. Jest chwilowe. Idę do muzeum, zachwycam się pięknem obrazu i to jest chwilowe, bo za chwilę będę już w restauracji na obiedzie, a za chwilę będę gdzieś indziej. Jest spotkanie, to jest chwila. Teraz jesteś smutny, ale to trwa tylko chwilę, za chwilę będziesz już w innym nastroju. Teraz jesteś w tym momencie, w tej relacji, w tym spotkaniu, teraz patrzysz na coś, za chwilę nie będziesz tego widział. Ale to, co teraz robisz, nie jest marnością, jest chwilowe. Więc dosłownie tłumacząc tekst hebrajski wersetu drugiego, tego pierwszego rozdziału, trzeba by przetłumaczyć w ten sposób. Powiew powiewów, powiedział Kohelet, powiew powiewów, wszystko jest powiewem. Czy jak chce tłumaczyć ksiądz Krzysztof Barcki, wielki polski biblista, jego tłumaczenie znajdziemy w Biblii ekumenicznej. Ulotne, jakże ulotne, mówi Kohelet. Ulotne, jakże ulotne, wszystko jest takie ulotne. I warto w ten sposób do tej księgi podejść. Niech ten werset drugi będzie kluczem do interpretacji całej księgi. Kohelet mówi, że to, co przeżywasz teraz, jest ulotne. To, co zdobywasz całe życie, jest ulotne. Bogactwo, które gromadzisz, dobry humor, który masz, ludzie, którzy są naokoło, to jest ulotne. I w przesłaniu księgi zobaczymy, że no właśnie, jeśli ktoś buduje wszystko na swoim bogactwie, to się zawiedzie i w pewnym momencie będzie bardzo nieszczęśliwy, bo to jest wszystko ulotne.
Natomiast tłumaczenie, że to jest marność, no bardzo zawęża. Gdzieś może w jakimś tam znaczeniu rzeczywiście coś, co jest marne, jest, jest ulotne, więc jakby tutaj Hieronima intuicja w jakimś tam stopniu była może i właściwa. Natomiast dzisiaj słowo marność, coś jest marne, to znaczy słabe, jakieś takie byle jakie, to troszkę nie oddaje właściwie tego, co jest sensem tej, tej księgi. A więc nie będę specjalnie wiele komentował, po prostu zachęcam was do lektury, tylko no właśnie w takim kluczu. A więc próbujmy czytać dalej. Wszystko jest takie ulotne. Pokolenie przychodzi, pokolenie przemija, a ziemia trwa na wieki. Słońce wschodzi i zachodzi, po czym śpieszy do miejsca, z którego wzejdzie na nowo. Wiatr wieje z północy, zakręca na południu, wiruje i krąży, lecz zawsze powraca na swój szlak. Wszystkie rzeki płyną do morza, ale morze wcale nie wzbiera, choć rzeki zdążają nieustannie do miejsca, do którego wpływają. Tyle jest spraw trudnych. Człowiek nie zdoła ich wypowiedzieć. Oko nie nasyci się patrzeniem, ucho nie napełni się słuchaniem. To, co było, znów się wydarzy. A ludzie będą robić to samo, co już kiedyś robili. Nic nowego pod słońcem. Choćby mówiono o czymś, patrzcie, coś nowego, to przecież było to już w czasach, które minęły. Zaginęła pamięć o tych, którzy żyli dawno temu. Także o tych, którzy przyjdą, zapomną ci, którzy będą po nich. Pierwsza myśl Księgi Koheleta. Nic nowego pod słońcem. Wszystko już było. To, że dzisiaj jedni napadają na drugich, to już było. To, że matka żegna swojego syna, która, matka, która przeżywa śmierć swojego dziecka, to już było. To te uczucia, które człowiek przeżywa, już się powtórzyły, już się, już się, wyda- już się wydarzyły. Kiedy czytamy Pismo Święte, chociażby, nie wiem, Księgę Hioba, doświadczenie cierpienia sprzed trzech i pół tysiąca lat, widzimy tam emocje, uczucia, które towarzyszą dzisiaj cierpiącemu człowiekowi. Człowiek się nie zmienia. Historia, jak mówimy, <laughs> lubi się powtarzać. Doświadczenia historii. Oczywiście nie można tego uogólnić. No, kiedyś nie było telefonów komórkowych, kiedyś nie było es em esów. No wiadomo, nie o to chodzi w tym, ale to, co było, już się kiedyś, kiedyś się znów powtórzy. I tak to jest jakby początek, taki prolog do całej księgi Koheleta.
Werset dwunasty mówi nam znowu o Kohelecie, przyznaje Kohelet, że był królem Izraela, znowu utożsamia się z Salomonem, ale wyjaśnia zadanie, które będzie mu towarzyszyło przez całą księgę. Postanowiłem rozważyć i zastanowić się głęboko nad wszystkim, co dzieje się pod niebem. Oto jak ciężkie zadanie wyznaczył Bóg człowiekowi, aby się nim trudzić. Przyjrzałem się wszystkiemu, co dzieje się pod słońcem, doszedłem do wniosku, że wszystko jest ulotne i podobne do wiatru. Ale znowu podkreślę już do znudzenia, nie mówi, że jest marne. Jest ulotne, podobne do wiatru. To, co jest krzywe, nie da się wyprostować, a tego, czego nie ma, nie da się policzyć. Pomyślałem sobie, stałem się wielki, zdobyłem więcej mądrości niż wszyscy wcześniejsi władcy Jerozolimy, mój umysł posiadł rozległą mądrość i wiedzę. Chciałem zgłębić mądrość i wiedzę i zrozumieć, na czym polega szaleństwo i głupota, ale przekonałem się, że i to jest ulotne i podobne do wiatru. I tak dalej Kohelet będzie nam mówił o swoich doświadczeniach. Mówi tak. Spróbuję żyć beztrosko i korzystać z wszelkich uciech. Uznałem, że śmiech prowadzi do szaleństwa, radość nie przynosi żadnego pożytku, a jednak postanowiłem krzepić swoje ciało winem i oddać się szaleństwu, aż odkryję to, co najlepsze dla człowieka, nad czym trudzą się ludzie pod słońcem przez wszystkie dni swojego życia. Dokonałem wzniosłych, wielkich dzieł. Wznosiłem pałace i sadziłem dla siebie winnice. Urządziłem sobie ogrody i parki, w których kazałem posadzić rozmaite drzewa owocowe. Zbudowałem zbiorniki wodne, by nawadniały gaje wyhodowanych sadzonek. Nabyłem niewolników, niewolnice, ich potomstwo stawało się moją własnością. Nagromadziłem srebra i złota, skarbów królów i krain, sprowadziłem muzykantów, tancerki, zaznałem rozkoszy, jaką dają piękne kobiety. W potędze i bogactwie prześcignąłem wszystkich poprzednich władców Jerozolimy, mądrość zaś mnie nie opuszczała. Czegokolwiek zapragnęły moje oczy, nie odmawiałem sobie. Nie wzbraniałem się przed żadną przyjemnością, tym bardziej, że moja praca sprawiała mi radość. To wszystko należało się mi za trudy, które podjąłem. Piękna perspektywa. Szuka człowiek i tak często jest. Myślę, że w tych słowach możemy odnaleźć też wielu, wielu z nas, a może i siebie. Próbujemy iść za tym, co się nam wydaje, co jest właściwe, co jest szczęściem, co jest taką rozkoszą, którą sobie próbujemy zapewnić w różny, różny sposób. Ale on dochodzi do wniosku, gdy jednak spojrzałem na wszystkie dzieła, których dokonały moje ręce i na cały swój trud, stwierdziłem, że wszystko jest ulotne i nie ma z tego żadnej korzyści pod słońcem. No, tak jest. Rzeczywiście, pa- pałace pięknie wybudowane w końcu będą ruiną, więc nie można na nich budować. Pamięć o człowieku mądrym przepadnie tak samo jak o głupim. Miną lata, a wszystko pójdzie w zapomnienie. Czy mądry i głupi nie umierają dokładnie tak samo? Wszystko, co człowiek uczynił pod słońcem, wydało mi się ulotne i podobne do wiatru.
Tak mówi o życiu. Tak, to, tak rozumie życie i, i myślę, że rzeczywiście, no, mimo tego, że od tego powstania tekstu minęło prawie dwa i pół tysiąca lat, to ciągle ten tekst mówi bardzo mocno o naszym świecie, o tym świecie, w którym żyjemy. Rozdział trzeci jest taki bardzo znany, myślę, że każdy z nas go przerabiał gdzieś w szkole średniej. Na wszystko jest odpowiednia pora i każda rzecz pod niebem ma swój właściwy czas. Jest czas narodzin i śmierci, sadzenia i zbiorów, czas zabijania i leczenia, burzenia i budowania, czas płaczu i czas śmiechu, żałoby i tańców, czas rzucania kamieni i czas ich gromadzenia, czas przytulania się do siebie i czas pozostawania z dala, czas poszukiwania i czas utraty, czas oszczędzania i czas trwonienia, czas rozdzierania i czas zszywania, czas milczenia i czas rozmów, czas miłości i czas nienawiści, czas wojny i czas pokoju. Tak po prostu jest. To takie nastawienie do życia jest bardzo taką piękną filozofią. To, że teraz płaczę, nie znaczy, że tak będzie zawsze, bo jest czas płaczu i czas śmiechu. To, że przeżywam wojnę, nie znaczy, że tak będzie zawsze, bo po prostu w życie ludzkie jest wpisany czas pokoju i czas wojny. Jest czas budowania i czas burzenia. Nie jesteśmy w stanie sprawić, by życie było tylko czasem pokoju, miłości, rozmów, zszywania, oszczędzania, yy, przytulania, yy, śmiechu, tańców, leczenia, budowania i tak dalej. Nie. Musi być czas na to i na to. Tak po prostu jest w życiu, więc to, co tutaj Kohelet w trzecim rozdziale na początku wyjaśnia, wszystko ma swoje miejsce w świecie. Przyjrzałem się zadaniu, jakie Bóg wyznaczył człowiekowi, aby się nad nim trudził. To Bóg sprawił, że wszystko jest piękne i ma swój właściwy czas. On dał człowiekowi świat, by rozmyślał nad nim, a jednak nikt nie jest w stanie zrozumieć od początku do końca wszystkich dzieł Boga. Doszedłem do wniosku, i tutaj kolejny, myślę, bardzo ważny klucz dla interpretacji Księgi Koheleta trzy dwanaście, doszedłem do wniosku, że szczęście nie polega na niczym innym, jak tylko na tym, by żyć radośnie i postępować właściwie. Wszystko jednak, czego doświadcza człowiek, gdy je, pije, zażywa szczęścia, jest darem Boga. Stwierdziłem, że dzieła Boga są nieprzemijające, niczego im nie brakuje, niczego nie ma w nadmiarze. Dzięki temu człowiek odczuwa przed nim bojaźń.
Co było, przeminęło, co będzie, też już było. Bóg jednak ogarnia nawet to, co nieuchwytne dla człowieka. Więc tutaj jest mądrość, w takim zdaniu się całkowicie na Boga, w zaufaniu Bogu, a nie w takim szaleńczym pędzie, żeby mieć bogactwo, żeby mieć rozkosz, żeby mieć, żeby mieć, no właśnie nie, żeby być dla Boga, żeby oprzeć się na Bogu. Bo jeśli oprzesz się na przyjemności, na rozkoszy, jak mówi nam rozdział, rozdział drugi, to to jest ulotne, to się skończy. Potem będzie mówił dalej o bogactwie, na przykład rozdział piąty, werset dziewiąty. Kto kocha pieniądze, nigdy nie powie, że ma ich dosyć, a kto kocha bogactwa, nigdy nie przestanie ich gromadzić, a przecież i one są ulotne. Im większy majątek, tym więcej ludzi pragnie z niego korzystać. Czy właściciel ma z tego jakiś zysk? Chyba tylko ten, że musi go doglądać. Sługa śpi sobie spokojnie, czy najadł się, czy nie. Bogactwo zaś zamożnego spędza mu sen z powiek. No znowu mądrość o ludziach bogatych. Rzeczywiście, jak ktoś zaczyna gromadzić i kocha pieniądze czy bogactwo, to zawsze będzie mu mało. Człowiek ubogi może spać spokojnie, bogaty nie, nie może zasnąć, tak się przejmuje swoim majątkiem. Widziałem pod słońcem straszną chorobę. Jest nią troska o majątek, która przynosi udrękę jego właścicielowi. Wystarczy chybiony interes, a bogactwo przepada. Sam zaś opuści ten świat człowiek tak samo nagi, jak wyszedł z łona matki. Mimo swoich trudów odejdzie z pustymi rękoma. Straszna to choroba. Odejdzie dokładnie tak samo, jak przyszedł. Jaką więc odniósł korzyść? Jego życie upłynęło w mroku, pośród licznych umartwień, udręki i niepokoju. I tu znowu, trochę jak refren, powtórzy się słowo. Oto do jakiego doszedłem wniosku. Szczęście człowieka polega na tym, by jadł, pił i cieszył się pod słońcem owocami swego trudu, dopóki starczy mu życia, które dał mu Bóg. To jest cząstka, która mu się należy. Tak to jest. Zobaczcie, ta księga jest dla mnie wyjątkowa i bardzo lubię księgę Koheleta, bo ona mówi o tym, jak przeżywać życie w takim stoickim spokoju, w takim poczuciu właśnie tego carpe diem, tego życia dniem, cieszenia się każdą chwilą i przeżywania wszystkiego w takim pokoju serca. Nie będę wszystkiego czytał, zapraszam i zachęcam, żeby samemu poczytać Księgę Koheleta właśnie w ten sposób, w jaki to teraz przedstawiam, ale chciałbym przejść do trochę może podsumowania tego, co mówi Kohelet.
Jak piękne jest światło, to rozdział jedenasty, werset siódmy. Jaka to rozkosz, gdy oczy widzą słońce. Choćby dane było człowiekowi przeżyć wiele lat, wszystkimi niech się raduje, lecz niech pamięta, że czeka go jeszcze sporo mrocznych dni, bo wszystko, co ma nastąpić, jest ulotne. Tak jest. Po prostu Kohelet mówi, życie jest piękne, życie jest darem, życie jest cudem od Pana Boga i przyjmuj je, jakie by nie było. Przyjmuj je po prostu ze spokojem. Werset dziewiąty. Ciesz się, młodzieńcze, szczęśliwym dzieciństwem. W pogodzie ducha przeżyj dni młodości, chodź za tym, chodź za głosem twojego serca i za tym, co pociąga twoje oczy. Pamiętaj jednak, że ze wszystkiego Bóg osądzi cię sprawiedliwie. Usuń gorycz z twego serca, pozbądź się cierpień, bo poranek życia, bo dzieciństwo są takie ulotne. To jest księga, która mówi o radości życia. Pamiętam tą lekcję polskiego, gdzie nasza polonistka mówiła: marność nad marnościami, wszystko jest marnością. A jak tą księgę tak się dobrze przeczyta, ja nie wymyślam teraz nic nowego, ja czytam po prostu dosłownie tłumaczenie tekstu hebrajskiego. To ta księga mówi naprawdę o czymś niezwykle pięknym, o takim dobrym życiu z Bogiem i w młodości, i w chwilach trudnych. Posłuchajcie, jak Kohelet mówi o starości, bo to też ciekawe. Myślę, że tu również wiele się nie zmieniło i zobaczymy w nich naszych starszych, w tych słowach naszych starszych przyjaciół, rodziców, dziadków. Rozdział dwunasty. Pamiętaj o swoim Stwórcy za dni młodości, zanim nadejdzie czas udręki, zanim przyjdą lata, o których powiesz, nic mnie już nie cieszy. Nie słyszymy tutaj naszych dziadków? Werset drugi. Zanim mrok zaćmi słońce, za światło, księżyc i gwiazdy, a chmury powrócą po deszczu, wówczas strażników domu chwyci drżenie i przygarbią się potężni wojownicy. Kobiet przy żarnach ubędzie, a te kobiety, które patrzą przez okno, zaciągną zasłony. Zatrzasną się drzwi na ulicę, łoskot młyna przycichnie, stanie się piskliwy jak świergot wróbla. Dźwięki pieśni utracą swe brzmienie. Stroma droga lęk będzie budzić. Pojawi się strach przed podróżą. Zakwitnie drzewo migdałowe. Odchodzi człowiek od swego, do, do swego domu wiecznego, a płaczki krążą po zaułkach. Lada chwila pęknie srebrna nić, roztrzaska się czasza ze złota, dzban stłucze się przy źródle, do studni runie złamany kołowrót.
Proch powróci do ziemi, z której powstał. Duch powróci do Boga, który go dał. Ulotne, jakże ulotne, mówi Kohelet. Wszystko jest takie ulotne. Bardzo poetyckie doświadczenie starości. Starość, w której stroma droga będzie budzić lęk i pojawi się strach przed podróżą i powiemy, że nic nas już nie cieszy. To myślę, wiele się nie zmieniło. Jeśli ktoś słucha ludzi starszych, to myślę, że no, ta księga też mówi bardzo, bardzo dosłownie o nich. Ale to nie powoduje, że to jest o marności, że to jest o smutku. Tak po prostu jest. To jest wpisane w życie człowieka, tak jak wojna i pokój. Wpisana jest i młodość, i starość, i cierpienie, i czas pogody. Tak jest. No i końcówka tej księgi, w której mówi Kohelet, może trochę z uśmiechem. Wiesz, mój synu, książki to można pisać w nieskończoność, ale zbyt wiele nauki prowadzi do przemęczenia, więc już może czas skończyć. <laughs> Więc teraz werset trzynasty. Na koniec, po wysłuchaniu tego wszystkiego, proszę cię o jedno. Trwaj w bojaźni Bożej, przestrzegaj Jego przykazań, bo w tym kryje się cały sens ludzkiego życia. Bóg sprawiedliwie osądzi wszystkie czyny, nawet najskrytsze, zarówno dobre, jak i złe. I tak się kończy Księga Koheleta. Więc jakby sens życia jest w tym, by założyć fundament w Bogu, w zaufaniu Bogu, by powiedzieć prawdziwie: Boże, ufam Tobie całym moim życiem. Bo nasze życie zawiera różne paradoksy. Ale Bóg, który jest Panem dziejów, zna sens naszego życia, prowadzi nas przez to życie, troszczy się o nas przez całe nasze życie. A my, ludzie słabi, po prostu ludzie, nie jesteśmy w stanie ogarnąć tych wszystkich Bożych planów dotyczących życia, dotyczących każdego z nas. I my czasem pytamy dlaczego, albo że czegoś nie chcemy, że to jest coś przeciwko nam, że coś nam się nie udało, że mamy inne plany, pomysły. Przyjmuj to, co daje ci dzisiaj życie. Jest czas rodzenia i czas umierania. Jest czas budowania i czas burzenia. Jeśli dzisiaj przeżywasz czas burzenia, to spokojnie przyjdzie czas budowania. Jeśli dzisiaj przeżywasz burzę, spokojnie przyjdzie słońce. Bądź spokojny. A ten spokój może dać nam tylko prawdziwe zawierzenie, zaufanie Bogu. Położysz fundament na Bogu, a nie na bogactwie, radości, pożądliwości, przyjemnościach, a będziesz naprawdę szczęśliwy.
Spróbujcie w ten sposób przeczytać Księgę Koheleta. Zapraszam do tego i dziękuję wam, że wysłuchaliście tego nagrania. Jeśli macie jakiś swój komentarz, śmiało umieśćcie go pod, pod tym filmem, podzielcie się swoimi przemyśleniami. Jeśli macie propozycję, jaką jeszcze księgę biblijną chcielibyście, bym opowiedział, omówił, to też napiszcie pod filmem. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie łapkę w górę, jeśli film wam się podobał i no cóż, jeśli możecie, wesprzyjcie też ten kanał, wrzucając, dorzucając się do zrzutki. Link jest też w opisie tego filmu. Dziękuję wam. Do usłyszenia już niebawem. Szczęść Boże.